Hej, okej, to może na początek tak. To jest, jak widać, The Sims 4. Będę tworzyła simkę do Legacy Challenge'u i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Jest to po raz setny już, który robię simkę do Legacy Challenge'u. Nie wiem dlaczego, ale zawsze udaje mi się jakimś cudem złamać zasady i muszę zaczynać z początku. I teraz chcę zacząć z jakąś fajną panią. Większość wcześniejszych simek były to moje wcześniejsze kreacje pobrane po prostu z galerii, z mojego konta i nie za bardzo to mi się podobało. Chcę stworzyć ładną simkę, która będzie stworzona od podstaw. Więc teraz chwilowo modeluję jej ciało i robię to bardzo nieudolnie, jak widać zresztą. No więc tak. Tak trochę będę sobie milczeć teraz, bo nie chcę mi się ciąć tego nagrania. Bo jestem leniem. Poza tym nie mam żadnego dobrego software'u do cięcia takich nagrań, więc będzie sobie tak lecieć. No dobra. Przejdźmy do robienia twarzy, bo ja z twarzą w Simsach nie jestem za pan brat. W ogóle moje niestety... Oh man, co ja tu robię? Moje niestety... Mój software do nagrywania ekranu nie rejestruje mi myszki, co mnie <laughs> bardzo boli, niestety. <laughs> Co mnie bardzo niestety boli, bo mój software po prostu tego nie nagrywa, a bardzo bym chciała, żeby było widać myszkę, bo tak to jest tak troszeczkę nienaturalnie. Cóż, niestety ten odcinek musimy przetrwać bez myszki. Tak. <laughs> Teraz już będą thumbnaile i wszystko, Jezus Maria, <laughs> jak to wygląda. Dobra, trzeba dać idealnie, bo tak to się nie pobawimy z tym. Teraz będą już normalne thumbnaile, więc nie będzie miniaturki z mordą Sima. Znaczy będzie miniaturka z mordą Sima w tym materiale, ale dalej będą już po prostu Legacy Challenge i tak dalej. No więc tak to zrobimy. Nie chcę inwestować w takie software'y na razie, bo nie mam na to hajsu, ale <laughs> kiedyś na pewno. Kiedyś na pewno będę miała taki software, który będzie nagrywał myszkę. Na razie spróbuję poszukać takiego, który nagrywa myszkę i jest za darmo, <laughs> bo nie chcę wydawać pieniędzy.
Teraz nagrywam programem, który się nazywa Bandicam i niestety on jest płatny i mogę nagrać tylko 10 minut materiału przy jego pomocy. I jeszcze mam znak wodny na samej górze, więc no tak. <laughs> No cóż, niestety, żeby się tego pozbyć, musiałabym zapłacić 60 zł, co nie za bardzo mi się widzi i tak jakby mi się nie podoba to. Więc będę szukała software'u, który jest za darmo. Okej, zmieniłam zdanie, jednak mam program do edycji wideo i ten fragment będzie przyspieszony. Dobra, wróciłam. Mamy wymodelowaną twarz, która powiedzmy, że w miarę mi się podoba. Teraz wybieram kolor oczu i nie mogę się <laughs> zdecydować, czy dać jej zielony, czy niebieski, ale chyba się zdecyduję na niebieski. Nie, bo ten zielony wygląda źle. Tym bardziej brązowy wygląda źle. Okej. See? Okej. Jest całkiem, całkiem. No dobra. Rzęsy, tak. Ona będzie udostępniona w galerii, by the way, więc bez rzęs, <laughs> żeby nie była, żeby po prostu Simsy nie wykryły tego jako custom content. Więc ja jej usunę te rzęsy pod koniec materiału, zapiszę ją w galerii, udostępnię ją i jej te rzęsy z powrotem założę. O ile mi w ogóle zdążę to nagrać, bo to będzie chyba ponad 10 minut, to nie, o Boże, co ja żem pobrała. Tak, w ogóle teraz zapomniałam wgrać moda na usunięcie rzęs tych EA i wygląda to dziwnie, ale już w następnym odcinku, gdzie będę nią grała, to wejdę wam na chwilę w CAS i pokażę wam, że ona tych rzęs już nie ma. <laughs> Tak więc no. Niestety na razie te rzęsy będzie miała. Spoko ten kolczyk. Nie wiem, jak wam się podoba ten kolczyk, bo ja bym bardzo go chciała. Jak to wygląda? Maybe not. <laughs> A, to są te same kolory, dobra. Tak, bo ten kolczyk jest całkiem, całkiem, całkiem spoko i ja bym bardzo go chciała. Tylko nie wiem, czy on będzie do niej pasował. Zobaczymy pod koniec materiału, czy mi się <laughs> będzie podobał, czy nie. Z tą stylówką, włosami i tym podobnym. I tak, no. Teraz przyspieszę wam trochę z materiału znowu, bo mi się nie chce gadać i nie wiem, co mam gadać, więc <laughs> czasami jak się skupiam, to gadam po angielsku, a nie chcę, żebyście słyszeli, jak się zacinam po angielsku, więc jakby materiał będzie przyspieszony.
Aha, okej, dobra, to widzieliście część. Jak widzicie, zrobiłam jej delikatny makijaż, chociaż to jeszcze nie jest skończona wersja makijażu i niestety moje nagranie umarło i przestało się nagrywać. Tak więc jestem troszeczkę w dupie, bo zrobiłam jej cały outfit i nawet tego nie zauważyłam. I teraz się dogrywam, bo tamto <laughs> nagranie po prostu się nie zapisało i... O Jezus Maria, no dobra. Pobieram teraz nowy program do nagrywania ekranu i ja wrzucę jeszcze na koniec tego materiału, dogram się i dogram Simsy i po prostu pokażę wam tą simkę, bo oh god, okej, no dobra, to słyszymy się za chwilę, dajcie mi sekundę. Chyba sobie... Okej, jestem w siódmym niebie. Mam software, który kosztował mnie 50p, bo płacę w angielskiej walucie, ale okej, mogę wam pokazać simkę. No więc tak, to jest nasza piękna, przepiękna Paula Mills i to jest tak.
Nie wiem, co mówić. Okej, dobra. To może tak. Ja ją Wam pokażę w ten sposób, że tak, to jest jej pierwszy strój. Ona się nazywa Paula, będziecie ją mieli w galerii. Ona już jest w galerii, bo oczywiście to się nie nagrało. No więc tak, cechy... Sims po angielsku, tak. <laughs> Widzicie jej cechy. Aspiracje ma duża szczęśliwa rodzina, no bo Legacy Challenge i musi być duża szczęśliwa rodzina, no bo jak to inaczej, tak? No dobrze, więc tak, to jest jej pierwszy strój na co dzień i zaraz pokażę wam resztę. W większości kategorii ma dwa stroje, to jest drugi na co dzień. Włosy zrobiłam brązowe, bo ja nie lubię czarnych włosów, znaczy inaczej. Włosy zrobiłam brązowe, bo lubię czarne włosy w Simsach, ale akurat do niej nie pasowały czarne włosy, więc zrobiłam jej brązowe. Te rzęsy też będzie miała zdjęte, ona już jest w galerii i ja ją już udostępniłam i nawet parę osób już ją pobrało, więc jakby, no, fajnie. Więc w galerii jest bez tych rzęs, nie jest zaznaczona jako Sim zmodowany, więc jest bez problemu. Ech, muszę odetchnąć. <laughs> Tak więc no, te rzęsy będzie miała zdjęte. Okej, dalej. <laughs> Let's move on. Dobra, to jest pierwszy strój formalny, znaczy drugi strój formalny, bo na górze tam w strojach to jest drugi. To jest pierwszy strój formalny i to jest taka kiecka, jakby kiecka, nie? Takie bardziej uroczystości. Okej, na sportowy pierwszy strój ma taki, a drugi jest bardzo podobny, bo wygląda w ten sposób. Włosy są takie same, nie zmieniałam ich, bo po co. Do spania ma coś takiego. Włosy ma rozpuszczone, bo dlaczego nie? <laughs> A drugi to jest taka dwuczęściowa piżamka fioletowa. Okej, na imprezę zrobiłam tylko jeden strój, bo nie lubię chodzić z simami na imprezy. I do pływania ma dwa, bo dlaczego nie? Jeden jest dwuczęściowy, drugi jest jednoczęściowy i oba są fioletowe, bo jakoś tak ten kolor mi do niej pasuje. Taki strój ma na ciepłą pogodę. Ta bluzka wcześniej była zielona, zmieniłam ją na różową, żeby była jaśniejsza. A taki jest na zimną pogodę, właduj się szybciej. <laughs> Ma czapkę w stylu beanie, bo ja uwielbiam dawać czapki. Jakoś tak nie wiem dlaczego. Tak jakoś. No i ma kozaczki, więc no. Ona jest udostępniona w galerii i będzie nam towarzyszyć przez tą pierwszą część Legacy Challenge'u. I mam nadzieję, że spodoba Wam się ta seria, bo będzie się dość długo pewnie ciągnąć. Chociaż ja i tak gram codziennie praktycznie w Simsy. Ona jest tutaj na moim profilu. Jeśli nie będzie tego w... Tutaj macie moją nazwę EA. Jeśli nie będzie tego w opisie, to możecie sobie wziąć to stąd.
skopiować, czy tam skopiować, spisać, czy coś takiego. Tutaj, <laughs> tak. Jak już mówiłam, ona już została przez dwoje ludzi pobrana. <laughs> I jest wpisana jako no CC i jest rozpoznana faktycznie jako bez modów żadnych. Ona jest młodą dorosłą, więc możecie z niej zrobić tak naprawdę wszystko. <laughs> Dziecko, nastolatkę, no i no. No więc tak, to jest ona i teraz czy ja będę ją wprowadzać? Chyba będę ją wprowadzać. Dobra, wprowadzimy ją teraz na parcelę. To jest największa parcela w Newcrest. Nie <laughs> pamiętam, jakie ona ma wymiary. Nie pamiętam, naprawdę. No i wprowadzimy ją teraz i następnym razem, jak już ją wprowadzę, no to zaczniemy coś tam robić, damy jakąś pracę i tak dalej, bo ja teraz nie będę tego robić, bo po co? Bo mi się nie chce. Dobra, play. Play, tak. Zmieńmy ten portret. Może być? Okej. <laughs> No i zobaczymy. Tak, i następnym razem, jak będę grać, to będę miała inne tło. Bo będę wracać do tła, które było wcześniej, w wcześniejszych wersjach i ono będzie podobne do tego tła z trójki, które miało te takie dziwne znaczki. <laughs> Powiedzcie mi też, czy chcielibyście Legacy Challenge z The Sims 3. Chociaż podejrzewam, że mój komputer tego nie uciągnie, bo Simsy trójka ze wszystkimi dodatkami są zbyt dużym obciążeniem. Dobra. Zacznijmy sobie może w wiosnę. I think. Okej, dobra, wiosna będzie spoko. No więc tak, wprowadzam ją do Newcrest, na największą parcelę i jest to ta parcela. <laughs> Jest ona 50 na 40, Jezus Maria, jakie to wielkie. Okej, tak, to jest największa parcela i zostanie jej ile? 11,5 tysiąca. Tysiąca. 11,5 tysiąca i muszę sprawdzić w zasadach Legacy Challenge, ile ona powinna mieć pieniędzy na start i w następnym odcinku po prostu jej wpiszę tą wartość przez kod money. Tak, więc cześć, czołem, kluski z rosołem. Wymyślę jeszcze jakieś pożegnanie, a chwilowo odmeldowuję się. Na razie i do zobaczenia w następnym odcinku.